Witam, pokażę Wam dzisiaj, jakie modyfikacje wprowadziłem do modelu Warszawy M20. Są to modyfikacje niezbyt znaczne i ledwo widoczne w modelu, ale ta modyfikacja polega na pomalowanej od wnętrza desce rozdzielczej. Zauważcie, że niestety podczas składania deski rozdzielczej złamała mi się jedna ze śrub. Spokojnie, skleję to na klej do plastiku. Na uniwersalny klej do plastiku. Następny element, który zmodyfikowany został, to jest po prostu ten element, nazwijmy go wywiewem do wentylacji. Jak widać, siatka, która jest wewnątrz, jest pomalowana. Pomalowana jest niebieskim, granatowym markerem. Taki mały element, a będzie spora odmiana w modelu. Wewnątrz też jest pomalowany. Jak będziecie chcieli obejrzeć coś jeszcze na YouTubie, pytajcie mnie i subskrybujcie moje filmy na YouTubie. Pamiętajcie, model będzie niebawem gotowy. Już wkrótce kolejny odcinek i pierwszy test modelu będzie. Zapraszam serdecznie do obejrzenia testu. Testujemy Warszawę M20. Wszelkie układy, wszystko.